Nawigacja. Wyszukiwanie lokalizacji i wyznaczanie trasy podróży. Samsung Galaxy Note posiada zainstalowaną aplikację Nawigacja, opartą na mapach Google, która pozwala na wyszukanie dowolnego miejsca na świecie oraz wyznaczenie punktowej trasy podróży. W celu dokładniejszego określenia lokalizacji należy włączyć G P S w telefonie. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, przeczytaj rozdział Włączanie G P S. Dotknij ikonę Aplikacje znajdującą się na ekranie głównym. Dotknij ikonę Nawigacja. Zaakceptuj korzystanie z usługi nawigacji i kliknij Zaakceptuj. Aby rozpocząć wyszukiwanie lokalizacji, kliknij przycisk Podaj cel trasy. Wypowiedz szukaną lokalizację, na przykład Salon Orange Kraków. Google Maps wyszukał dostępne miejsca i pokazał je na liście. Wybierz miejsce docelowe. Pokazana została trasa i wskazówki dojazdu. Na górze ekranu znajdują się informacje o długości trasy i orientacyjnym czasie podróży. Jeśli chcesz podejrzeć kolejne punkty trasy, dotknij Podążaj wzdłuż trasy, a następnie dotknij ikony strzałki w prawym górnym rogu ekranu. W ten sposób Google Maps punkt po punkcie poprowadzi Cię do miejsca docelowego. Aby powiększyć widok mapy, dotknij ekran dwoma złączonymi palcami i nie odrywając ich od ekranu, rozsuń je względem siebie. Analogicznie, aby pomniejszyć widok mapy, wykonaj ten sam ruch, lecz w odwrotnym kierunku. Aby przejść do opisu trasy i wskazówek w formie listy, dotknij ikonę Lista. Aby powrócić do widoku mapy, kliknij przycisk Wstecz. Jeśli chcesz przejść do trybu Street View, dzięki któremu możesz wirtualnie podróżować, oglądając miejsca na zdjęciach panoramicznych, dotknij Podążaj wzdłuż trasy, a następnie dotknij ikonę ludzika. Aby powrócić do widoku mapy, dotknij ikonę niebieskiej strzałki. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.